Cześć, zapraszamy na kolejny odcinek z Bośni i Hercegowiny. W tym filmie pokażemy dwa miejsca, które można zobaczyć w czasie jednodniowej wycieczki po okolicach Mostaru. Właśnie stamtąd pojechaliśmy na własną rękę do wodospadów Kravica i do pięknego miasteczka Počitelj. Mostar możecie zobaczyć w naszym poprzednim filmie, link jest teraz w prawym górnym rogu ekranu. Nawet jeśli nie macie samochodu, z Mostaru jeździ pociąg i autobus do miejscowości Čapljina. Stamtąd znaleźliśmy taksówkę do wodospadów, droga trwała około pół godziny. W lecie będzie sporo więcej ludzi i ogólnie większa komercja z knajpkami i głośną muzyką, ale we wrześniu było bardzo spokojnie. Poza sezonem jest zwyczajnie mniej ludzi. Przy wodospadach można się wykąpać w lodowatej wodzie. Sam park jest bardzo mały, wodospady robią wrażenie, chociaż są niezbyt wysokie, do 30 metrów. Jednak ich szerokość sprawia, że rozciągająca się na 120 metrów kaskada jest ciekawą atrakcją. Wejście kosztuje 20 marek, na miejscu jest duży parking. Dalej tego samego dnia taksówką pojechaliśmy do kolejnego miejsca, kamiennego grodu na wzgórzu w miejscowości o nazwie Počitelj, pochodzącego jeszcze sprzed czasów okupacji tureckiej. Počitelj zaskoczył nas bardzo pozytywnie. W tym miejscu znajdziecie duże ruiny średniowiecznej fortecy oraz meczet. Zwiedzanie trzeba zacząć od wspinaczki po kamiennych schodach. Po lewej stronie widzimy dachy dawnych łaźni tureckich, dosyć już zrujnowane. Na całym terenie znajdziecie kilka pięknych punktów widokowych z krajobrazem na rzekę Neretwę. Tę samą, która płynie przez Mostar. Po miasteczku fortecy spacerujemy klimatycznymi kamiennymi uliczkami. Jesienią owocowały rosnące przy niej granaty. Twierdza ma bardzo ciekawą historię. Pochodzi z XIV wieku, zbudowana została w ogromnym pośpiechu wspólnym wysiłkiem różnych europejskich władców, aby uchronić się przed narastającym zagrożeniem ze strony Turcji. Podczas swoich podbojów na Bałkanach w 1471 roku Turcy jednak zdobyli tę twierdzę. Oni właśnie zbudowali tam meczet. Podczas wojny w latach 90. zawaliła się do środka jego kopuła, ale meczet został odbudowany w 2002 roku i obecnie prezentuje się zupełnie dobrze. Miejsce jest bardzo spokojne, spotkaliśmy tu tylko nielicznych turystów. To tyle w tym filmie. Zachęcamy do odwiedzenia obu miejsc, w szczególności twierdzy w Počitelju, jeśli tylko będziecie w Bośni. Praktyczne i szczegółowe wskazówki dojazdu na własną rękę opisaliśmy na blogu. Link jest w opisie filmu. To już tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do obejrzenia innych filmów na kanale. Pozdrowienia.